Cześć! Jeśli spodoba się Wam ten materiał, będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych odcinków.
Dobra, zaczynamy. Dzisiaj bierzemy na warsztat coś, o czym chyba każdy słyszał. Ten słynny podział na osoby lewomózgowe i prawomózgowe. Zastanówmy się, czy w tym popularnym micie jest choć ziarno prawdy.
No właśnie, przejdźmy od razu do sedna tego, w co tak wielu z nas wierzy.
Kto z nas nie słyszał tego pytania, prawda? Ta koncepcja, że dominuje u nas jedna strona mózgu, która z góry definiuje całą naszą osobowość, jest niesamowicie popularna. Wrosła w naszą kulturę na dobre.
A narracja jest zwykle bardzo prosta. Z jednej strony mamy tego analitycznego Jana, gościa od logiki, matematyki i analizy, który wszystko układa sobie krok po kroku. Oczywiście używa lewej półkuli. Z drugiej strony jest emocjonalna Barbara, artystyczna dusza, kreatywna, wrażliwa, działająca intuicyjnie. Jej królestwem jest prawa półkula.
I trzeba przyznać, że to bardzo kuszący podział. Taki prosty, zgrabny sposób na zrozumienie siebie i innych. Ale czy to naprawdę jest takie proste? Sprawdźmy, co na to nauka.
Co ciekawe, ten mit nie wziął się z kosmosu. Jego korzenie tkwią w prawdziwych, wręcz przełomowych badaniach neurologicznych.
Wszystko zaczęło się gdzieś w połowie XIX wieku. Neurolog Paul Broca badał pacjentów po urazach mózgu i zauważył coś niezwykłego. Uszkodzenie jednego konkretnego miejsca w lewej półkuli regularnie prowadziło do utraty zdolności mowy. To był pierwszy twardy dowód, że pewne funkcje są przypisane do konkretnych stron mózgu.
I tak narodziła się naukowa koncepcja dominacji półkulowej. W skrócie, pomysł, że obie strony naszego mózgu mają swoje specjalizacje. Na przykład u większości ludzi to właśnie lewa strona zawiaduje językiem.
A to nie wszystko. Jeszcze więcej dowodów przyniosły badania nad pacjentami z tak zwanym rozszczepionym mózgiem. To były osoby, u których w ramach leczenia ciężkiej epilepsji przecinano połączenie między półkulami. To pozwoliło naukowcom jeszcze dokładniej zbadać, za co odpowiada każda ze stron.
I właśnie tutaj historia robi ostry zakręt. To w tym momencie psychologia popularna wzięła te fascynujące odkrycia i, cóż, za bardzo je uprościła, tworząc sztywne etykietki, które znamy dzisiaj.
Bo kluczowa sprawa jest taka, i to warto sobie zapamiętać, chociaż specjalizacja istnieje, to żadna skomplikowana funkcja, jak emocje czy osobowość, nie jest wyłączną domeną jednej półkuli. Mózg to jeden zgrany zespół. A więc cała ta idea, że ktoś jest lewomózgowcem albo prawomózgowcem, to po prostu pseudonaukowe spłycenie tematu. Prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy całomózgowi. Do niemal każdego zadania używamy obu półkul naraz.
W porządku, skoro to mit, to jak to wygląda w rzeczywistości? Zobaczmy, jak nasz mózg działa w praktyce na co dzień.
Weźmy na przykład coś tak banalnego jak odebranie telefonu. Słyszymy dzwonek, rozpoznajemy dźwięk, lokalizujemy telefon wzrokiem, sięgamy po niego i zaczynamy mówić. Każdy z tych etapów to skomplikowana operacja wymagająca błyskawicznej współpracy wielu różnych obszarów w obu półkulach mózgu.
Ten niuans współpracy widać doskonale na przykładzie języka. Lewa półkula może odpowiadać za same słowa, za gramatykę, ale to prawa półkula interpretuje ton głosu, emocje, sarkazm. Bez niej rozmowa byłaby jak czytanie instrukcji obsługi. Obie są niezbędne do pełnej komunikacji.
A jak te półkule się ze sobą dogadują? Przez coś w rodzaju superszybkiej autostrady informacyjnej, czyli wiązki włókien zwanej ciałem modzelowatym. To ona sprawia, że mózg działa jak jeden zintegrowany zespół, a nie dwóch oddzielnych szefów.
No dobrze, wiemy już, że to mit. Ale tak naprawdę, dlaczego to w ogóle ma znaczenie? Czemu warto o tym mówić?
Ano dlatego, że obalenie tego mitu uwalnia nas od ograniczających etykietek. Przypomina, że nikt z nas nie jest skazany na bycie tylko analitycznym albo tylko kreatywnym. Nasza prawdziwa siła tkwi właśnie w integracji tych dwóch światów. Otwiera to przed nami znacznie większy potencjał do nauki i rozwoju. Więc może zamiast pytać, do której drużyny logików czy artystów należymy, warto zadać sobie zupełnie inne, o wiele lepsze pytanie. Jak możemy najlepiej wykorzystać potencjał naszego całego, zintegrowanego mózgu? I to wszystko na dziś. Wielkie dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Do usłyszenia!